Zadanie siódme, strona pięćdziesiąt jeden. Cenę sukni ślubnej obniżono o p procent. O ile procent należałoby podnieść nową cenę, aby suknia kosztowała tyle samo, ile przed obniżką? No i mamy na początek, że obniżka była pięćdziesiąt procent. I teraz tak, możecie korzystać z wzorów, możecie gdzieś tam jakieś nie wiadomo jak skomplikowane obliczenia prowadzić, ale pamiętajcie o jednym, jeżeli to ma być matematyka użytkowa w pewnym sensie, czyli taka, którą możecie wykorzystać na co dzień, to musicie sobie wykombinować taki sposób, żeby to policzyć jak najprościej. No i dla przykładu, nieważne jaka kwota będzie tą kwotą wyjściową, i tak gdzieś tam będziecie musieli sobie to, będziecie mogli to sobie w łatwy sposób policzyć, jeżeli dobrze wyjdziecie. Więc naszą wyjściową kwotą będzie sto złotych. Wiadomo, że suknia stu-, ślubna nie będzie kosztowała sto złotych, ale sto złotych to będzie u nas sto procent. I teraz, jeżeli obniżono o pięćdziesiąt procent, to po obniżce mamy pięćdziesiąt złotych. No i teraz pytanie, ile, o ile trzeba podnieść, żeby wrócić do stu? No musimy podnieść o pięćdziesiąt, ale o pięćdziesiąt w stosunku do tych pięćdziesięciu wyjściowych, czyli o sto procent. Podpunkt A załatwiony. Podpunkt B podobnie. Obniżka jest o dwadzieścia pięć procent. Jeżeli obniżka jest o dwadzieścia pięć procent, to otrzymujemy siedemdziesiąt pięć procent tej początkowej ceny, czyli siedemdziesiąt pięć złotych. To o ile muszę podnieść? O jedną, o dwadzieścia pięć, czyli o jedną trzecią z siedemdziesięciu pięciu. jedna trzecia razy sto procent to trzydzieści trzy i jedna trzecia procenta. Podobnie C. E, mamy trzydzieści sześć procent obniżki. No to jeżeli ze stu obniżę o trzydzieści sześć, to zostanie mi sześćdziesiąt cztery. To o ile muszę podnieść? Muszę podnieść o trzydzieści sześć sześćdziesiątych czwartych. Podzielę to przez cztery, czyli zostaje mi dziewięć szesnastych. dziewięć szesnastych razy sto procent. No i tu możecie, możecie policzyć to tak naprawdę jak Wam pasuje, ale najprościej będzie gdzieś tam skorzystać z kalkulatora. No i mamy dziewięć razy sto to jest dziewięćset podzielić na szesnaście, to jest pięćdziesiąt sześć przecinek dwadzieścia pięć procent. Oczywiście to jest taka metoda najprostsza, gdzie no wynik otrzymacie poprawny, ale pewnie gdzieś tam na sprawdzianie nie będzie to uznane, więc jak się za to zabrać? No jeżeli mieliśmy, mieliśmy obniżkę o pięćdziesiąt procent, czyli o pięćdziesiąt procent cena spada, no to możemy powiedzieć, że pięćdziesiąt procent ceny tej początkowej razy jeden dodać jakieś tam x podzielone przez sto ma dać nam z powrotem nasze c. No i wiadomo, że to się tam poskraca, tu dostaniemy jedną drugą razy jeden plus x przez sto równe jeden, jak c nam się skróci. Mnożymy przez dwa, jeden dodać x setnych to, to dwa. Przerzucamy jedynkę na drugą stronę. dwa odjąć jeden to jeden. To znaczy, że sto razy jeden to sto procent, tak? Bo pytano, pytano, ile to jest procent. No i tyle. Pierwsza metoda jest łatwiejsza, logiczna, no ale podejrzewam, że druga będzie bardziej uznawana tak jakby w szkole, nie?